Ach, rozpoczynamy w nowej wiosce tutaj naszą podróż. I, i co? No, czekamy, aż tutaj zbiorą jakieś więcej kłód drewna albo coś. A, obóz jakiś się zrobił. Dobra, to weźmy ludzi, ogarnijmy. Dobra, róbcie tak, róbcie tak. Dobra, zbieraliście się, spoko. To do przodu. Tutaj może gdzieś. Dobra, tutaj jest nieosłonięte spiżarni. Mm, chodzi wam pewnie o mięsko. No już trudno. Kompanie najemników dostępne, spoko, spoko. Kurde, ten chłop zaczął to zajmować? Nie jest, nie mam... Eee, nie mam wojska nawet. Ile to? Tyle? On ma pewnie z pięć razy więcej. Dobra, tutaj najemnicy idą do nich. E, dobra, mamy tutaj sześć drewna. To taktycznie zróbmy im domek. O, za dużo. Dalej za dużo. Siup. Dobra. To zróbcie mi jakiś najwyższy priorytet. Popatrzmy. Wy mieli, wy obrona. Dobra, pokażcie mi. Łucznicy, wy napierniczacie? Napierniczacie, dobra. Dobra. To taktycznie na ten domostwo. <clears throat> Śbudubu. No. Dobra, do najbliższego ska- miasteczka czy skarbca? Skarbca, dobra. Was generalnie. Nawet nie mam co. Mm. Tu jest wasz rejon, rejon macierzysty. A tutaj czemu nikt tego nie robi? W. Prowadzi woł. Ciekawe, gdzie prowadzi. Mm. Dobra, taktycznie was też rozwiążę. Mhm. Tak. <clears throat> Na pewno wam tutaj brakuje jedzonka. Tutaj dajemy wam kuraki. Dobra, mamy kuraki. A tutaj te domki byśmy poulepszali sobie po prostu.
Dobra, myślę, że wystarczy. Tutaj też właśnie. Parcelę mieszkalną możemy wybudować tutaj jeszcze? Dobra. Dobra, jak tam tutaj? Czego jedzonka mi dość szybko zabraknie? Hmm. Pokażcie mi. Tutaj desek nie potrzebuję tak dużo. Do gospodarstwa dodam więcej osób po prostu. Jeszcze więcej. Niech tutaj mnóstwo osób będzie w tym gospodarstwie. Chociaż wy oczekujecie, więc jakby nie, jakby nie macie co robić. Hmm. Nie wiem. Dajmy was jeszcze tutaj. Do tej chatki drwala. Mm, to się skończyło niestety. E, tutaj. Nie wiem, w sumie ulepszymy tą stajnię przy okazji jeszcze. A tu, tu, tu. O, pierwszy domek postawiony. To w pierwszym domku od razu kurnik. Mhm. Tutaj mamy już z powrotem osiem desek. To polecimy sobie dalej domki. Nawet osiem to mogę więcej, tak o. Dobra. Siubudubudu. Tutaj jak to nie macie co robić. No bo wyczyściliście, to może jeszcze będzie. Nie wiem, póki co was nie rusza. Tu widzę, że w gospodzie się zaczęło tutaj dziać, bo zaczęliście to zbierać. Mhm. Tutaj ten spichlerz może trzeba by ulepszyć. Nie wiem w sumie. Możemy na pewno z rolnictwa e, mieć tak, o, młyn. Tutaj byśmy mieli dziewięćdziesiąt cztery. Dobra, może być. Okej. I piec chlebowy. Test drewna nie mam. Głód. Dobra, trudno. Tutaj tak samo, kuraki. Dobra, podstawę podstaw mamy. Tutaj do zbieraczy jeszcze jedna osoba. Szczątki spichlerza. Ja bym to generalnie zużył. Ale tutaj mogą być dobre pola, więc to dostawię na przyszłość.
Aha. Dobra, jeszcze, jeszcze od razu lecimy kolejne tutaj miasteczko. Hmm. Trzeba zobaczyć teraz tutaj, gdzie jest żyźnie. Tu po prostu, tu jest strasznie żyźnie. Na żyto? Okej, na pszenicę nawet by było. Jęczmień niedużo, ale tam no, tą drogę byśmy mogli przedłużyć. Generalnie nawet dotąd. O, nawet dalej mi się dała. Nie chcę. Dobra, nie umiem tego usuwać. <laughs> Proszę, wybaczcie mi. Dobra, zbudujmy sobie tutaj te administracyjne mieszkanka. Dobra, siup. Przeciętne. Uuu. Dobra. Confirm. Teraz tak. Tu jest zwierzyna. Tu są jagódki, więc od razu. Odzbierać to drewno. Gdzieś na drugiej stronie mapki dajmy nawet. Później trwali. Okej. Chata myśliwych. Spowoduje migrację, to bym musiała jakoś tutaj dać. Cyk, teraz pas. I w logistyce coś? Nope. Studnie byśmy dali. Ona by była gdzieś tutaj. No, nawet się mieści. Eee, tak, targ. Dajcie mi targ. Targ bym generalnie wybudował w sumie nawet wokół tej całej prostej. Jakoś tak dziwnie, chociaż daleko by było. Okej, tak. Parcele mieszkalne. A no tak, mam jedenaście kłód tutaj. To tak. Mm. O, w ten sposób. Dobra. Siup, niech budują, ale tak. Zacznijcie od drwali oraz któregoś z tych. Nawet w sumie oba dajmy.
Jedzonko to jest podstawa. Bez jedzonka to nic nie będziemy w stanie robić. Dobra. W tej wiosce powoli się rozwijają. Drewna na opał, jedzonka im brakuje. No to wystarczy chyba, że przyniosą. Dobra, teraz mamy tutaj mały problem z jedzonkiem. Tak, młyn. Róbcie mi. Oraz to, co chciałem wcześniej. Z rolnictwa piec chlebowy. To też zróbcie szybko. Okej, spoko, że zapis zrobiony. Ja bym chciał zrobić sobie w końcu to fajne coś. Bo tak, jęcz... Ej, jęczmień mamy. Pszenicę to się będzie miotało. Okej, Agame Samowo. Nowa rodzinka. No to co? Ulepszanko. Dobra, wiem czemu już nie mam tak niczego. Tu w ogóle, kurde, ile mam drewna na opał. Strasznie dużo. Dobra, przyspieszamy czas. Tu wybudowaliście, wybudowaliście. To siup, lećcie. Mhm. Dobra, i powoli to działa. Tutaj mam, tutaj w ogóle nie nadążają mi nie zbieracze, tylko myśliwi. Mhm. O, piec chlebowy wybudowany. Tak, jedna osoba tutaj. Póki co nic nie będziecie robić, poczekacie na wiatrak. Dobra. Siup. Młyn się kręci. To bym na razie jakoś się wstrzymał. Tu w ogóle pełniutko macie. Tylko tam. To jest smutne. Co wy tutaj? Kuraki, kuraki, wszędzie kuraki. O, o. Środkowopolis. Chodź tutaj. Pierwszą rzecz, jaką moglibyśmy zrobić tu. Hmm, pług, nie, sady. A, a. Handlu bym jeszcze nie robił. Hmm. Mielarza zrobić, czy może... Kurde, w czym my się tu mamy specjalizować? Czego mam? Gliny. Mamy mnóstwo gliny, to tak. Glinę to będzie nasz eksportowy towar. Zróbmy. Tutaj zacznijmy w ogóle od ścieżki.
Dobra. Dobra, odkrywca. Ok, ok, rzemiosło. Piec gliniany. Okej. Co następnie? Tu by się przydało jeszcze handel ogarnąć. Czyli faktorię. Mm, dobra, możemy nawet zrobić ją tutaj. I tyle. Dobra, niech se to robię powoli. Jedzonka mam w zanadrzu, nie to co tutaj w głównej wiosce. Strasznie to kłuje w oczy. Brak jedzonka, więc póki co dajemy tutaj kurniki. Mhm. Tutaj was bym mniej dał. W młynie więcej osób. Żebyście ziarenka robili, a ziarenka to będziecie na chleb robić. Dobra. Środkowopolis? Czekaj, wy macie... Znowu? A nie, ja w końcu nie kupiłem po prostu. Ach, jestem mądry. Tutaj, co to jest? O dziesięć, tutaj szlaki maksymalnie dwadzieścia pięć. Mm. Pasieka, żeby robić wosk. To byłby całkiem dobry wybór. O kurcze. To w ogóle piekarstwo jest mega fajne, tutaj widzę. Mm. Tak. Nie mam pojęcia, co tu kupić. Ciężki pług, sadownictwo. Sadownictwo w sumie. Dobra. I gdzieś tu byśmy zrobili sobie takie dzikie domki, że tak to powiem. E, tylko tak, postawmy pierw kościół gdzieś tu. A, dobra. Nawet nie będę potrzebował. Cyk. Obróć mi to. Coś w tym stylu dwadzieścia drewna. To, żebym zaszalał. Gdzieś dotąd. Dobra. Sady se zrobimy. Faktorię byście pierw zrobili. Coś tu będziemy eksportować na pewno. Zima nadchodzi. Wy tutaj przygotowani i nieprzygotowani. Dobra. Zacznijmy tutaj dla was od kuraków.
Dobra. E, drewno macie. Tutaj jest to. Tu to. Dobra. Jedzonko, jedzonka raczej już nie będzie. A, a w sumie będzie, bo po prostu się nie odnawia. Ale będzie, dobra. Tutaj jeszcze, tu jest puściutko. Więc to powinno się przecież wywalić. Usunąć w sensie. Nie wiem. Ale dobra. To skipnijmy agamę samowo. Tu się o-, kończy się opał tak szybko. Nie podoba mi się to. Jest to przecież sześćdziesiąt dziewięć opału. sześćdziesiąt siedem. Nie wiem, nawet rodzinka się tu wprowadziła. Hmm, hmm. Hmm, nie ogarniam tego. Dobra, pokażcie mi tutaj jedzonko. Prawie nie ma. Tak. Hmm. Tu my importowaliśmy tutaj dużo rzeczy. Pokażcie mi. To bez handlu, to bez handlu. Jagódki przywóz, a one drogie były. Dlatego załóżmy szlak handlowy. Niech tu zawsze będą. Na płótno tak samo. Ale zobaczę, czy tamto mi nie znikło. Nie. Dobra. Ziółka też. Glina. Przędza. I to. Wojsko, łuki bojowe mieliśmy sprzedawać. Wywóz powyżej dajmy stu. Dobra. Tu się widzę, że bawicie, bawicie. Ale więcej ludzi bym przepisał. Okej. Teraz tu powoli idzie. Tu wołu, gdzie ty dajesz? Co ty robisz? Jesteś bez przydziału i prowadzisz wołu. Jak mogłeś? Dobra. Tu. Siup. Kurnik. O. Dobrze zbudowane. Tutaj nawet... Hmm. Podoba mi się, że zrobiło mi tam dodatkowo miejsce dla ludzi. Jakbym chciał to ręcznie zrobić? Okej, coś takiego i bym zmniejszył.
Coś w tym stylu. jeden, dwa, trzy, cztery domostwa się tu zmieściły, a maksymalnie się zmieszczą siedem. Czyli tam by się byli na plus o jednego nawet. O, interesujące. Muszę chyba zacząć inaczej planować to wszystko. Dokładnie. Tu w ogóle domek, czemu jesteś nieulepszony? Ulepszaj się. Tutaj tak samo, ulepszamy domek. Więcej pieniążków będziemy mieć co miesiąc, czyli dobrze. No. Ogarniam to, ale tu kupców idzie. Dobra. Mm, karczma. Dwójka ludzi musi być browarnikami. Tak, tylko słodownia też by się sprzedała, żeby ktoś zrobił. Bo inaczej słodu nie będziemy pozyskiwać. Tutaj mamy mnóstwo dachówek. Ciekawe, co ja z nimi będę robił. Hmm. Da się to zresetować jakoś? Nie wiem. Aby to było bardzo potrzebne. Zrezygnował prawdopodobnie z tego, albo poszedł tu i po chleb. Tutaj waga samowowowo. Więcej rodzin się wprowadza. I wy oczywiście narzekacie na wszystko. Ale wy nic nie macie po prostu, dlatego narzekacie. Ojej, oj, tutaj zaczęło mi się psuć. A jedzonko przede wszystkim. To tak, chodźcie mi tutaj ze spichlerzem. Tu. I tu musimy postawić. Wy zbieracze nie macie co robić. Więc wy się zajmiecie tym wszystkim. Dobra. Tutaj tego straganu wy też widzę, że nie zrobiliście. Bo wam drewna brakuje. Chociaż jest dużo. To wołów. Dlatego, że on tutaj transportuje do faktorii póki co wszystko. Dobra. E, jak browar. A to... To jest w Mesamowie przecież. A, tutaj była... A, a to był Środkowopolis. Dobra, nieważne. Tutaj tak samo. Dwa browarki zrobione.
Cheated him? Never.
I co? Tu nie macie co robić. Tutaj chlebek po troszku. Po troszku, idzie bardzo po troszku. Pokaż mi targ. Różnorodność jedzonka. Tragiczna. A ci ludzie stąd nie mogą w ogóle podejść. Nie wydaje się, żeby to było jakoś bardzo daleko. Tutaj mogę zrobić ewentualnie jeszcze jakiś mini stragan kolejny. Hmm. Siup. Stragan.